Get ready.
Kiedy pojawia się problem, galaktyka potrzebuje bohatera. Kogoś o wielkiej sile i kręgosłupie moralnym, inteligentnego oraz pomysłowego, niesamowicie szybkiego i elastycznego, ale przede wszystkim kogoś z mięciutkimi uszami oraz wielką spluwą. Jazz Jackrabbit to wydana na komputery w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku platformówka dwa D autorstwa Epic Games, wtedy znanego jeszcze jako Epic Mega Games. To były pierwsze lata działalności firmy, która dzisiaj jest jednym z największych graczy na rynku gier wideo. Projektantem Jazz Jackrabbit był Cliff Bleszinski, a głównym programistą Ariane Brusset. Zły żółw Devan Shell wraz ze swoją armią pobratymców bez problemu podbija kolejne planety galaktyki. Kiedy inwazja dociera na Karotus, nie spodziewa się, że lokalne siły będą w stanie się obronić przed wrogiem. Nieudany podbój staje się ujmą na honorze Devana, który w akcie zemsty porywa króliczą księżniczkę Ewę Irlong. Król Karotusa wysyła głównego bohatera gry, Jazza Jackrabbita, by ten uratował jego córkę. Pomysł na historię inspirowany był starożytną bajką o żółwiu i zającu autorstwa greckiego pisarza Ezopa. To właśnie od niej wziął się pomysł, by po dwóch różnych stronach konfliktu stanęły te zwierzęta. Jazz Jackrabbit jest przedstawicielem gatunku, który dopiero raczkował na komputerach. Zawiera charakterystyczne dla tego typu gier rozwiązania, jak podnoszenie znajdziek, by zwiększyć ilość punktów, wiele ukrytych przejść na mapach, czy przeciwników, których w przypadku Jazza traktujemy różnym rodzajem broni palnej. Królik ma pasek życia, który odnawia wcinając marchewki i określoną ilość żyć. Czuć też nawiązania do Sonika, bo bohater biegnąc rozpędza się i może błyskawicznie się przemieszczać. Prędkość pozwala mu też dodatkowo wyżej skakać. I w zależności od wybranego poziomu trudności warto się śpieszyć, bo presję na graczu wywołuje limit czasu na dokończenie mapy. Grę można zapisać w dowolnej chwili, ale zawsze po wczytaniu save'a rozpoczynamy od początku mapy. Tak samo po śmierci zaczniemy na początku lub od punktu kontrolnego, jeśli wcześniej go odblokowaliśmy. Na mapach ukryte jest pełno znajdziek. Większość ma za zadanie zwiększyć nasz wynik punktowy, ale znaleźć też możemy bardziej użyteczne przedmioty. Jazz posługuje się pięcioma rodzajami broni. Zaczyna ze zwykłym blasterem, a arsenał może ulepszyć na przykład o granatnik, dynamity czy wyrzutnie rakiet. Bronie mają swoje unikalne cechy i tak pociski z granatnika odbijają się, a rakietówa strzela dwoma jednocześnie w różnym kierunku.
Oprócz broni znajdziemy kilka innych przydatnych przedmiotów. Z klatki uwolnić możemy papugę, która lata za nami, dopóki nie otrzymamy obrażeń. Ptak chętnie będzie nam pomagał w walce, strzelając do przeciwników. Podnieść możemy też tarczę, która przyjmie na siebie część obrażeń i uchroni nas przed stratą punktów życia. I taka protekcja się przydaje, bo pędząc nie mamy kontroli nad tym, co się dzieje, ze względu na szybko przewijający się ekran i małe pole widzenia. To ogranicza możliwości nawigowania, a na mapach jest pełno pułapek, które łatwo przegapić. A to dlatego, że niektóre wtapiają się w tło i dopiero po otrzymaniu obrażeń gracz się orientuje, że trafił na coś niebezpiecznego. Tak samo łatwo wpaść na przeciwnika i po kontakcie z nim tracimy punkty życia. Chaos wprowadza też duży odskok, jaki robi Jazz po otrzymaniu obrażeń. Do wrogów możemy tylko strzelać. Opcja wskakiwania na głowę, jak w innych popularnych w tamtym czasie platformówkach, odpada. Dlatego przemierzając mapy musimy albo mieć sporo szczęścia, albo grać je tyle razy, by się nauczyć ich na pamięć i wiedzieć, gdzie czeka jakie zagrożenie. Na planszach ciężko się zgubić, bo oznaczone są strzałkami wskazującymi kierunek, co się przydaje, bo mapy potrafią być pokręcone. Zabawę urozmaicają też fragmenty, gdzie latamy na deskolotce czy pływamy. Wtedy poruszamy się swobodnie nie tylko w lewo i prawo, ale również w górę i dół. Gra podzielona jest na epizody, gdzie każdy zawiera unikalnych przeciwników i kończy się walką z bossem. Jego pokonanie nagradzane jest specjalną animacją i kontynuacją fabuły w formie planszy z tekstem. Eksplorując, możemy natrafić na specjalny kryształ, który przenosi do bonusowego etapu po przejściu planszy. W nim zmienia się perspektywa i wszystko obserwujemy zza pleców Jazza. Naszym zadaniem jest w limicie czasowym zebrać wskazaną ilość kryształów. Możemy biegać, ale możemy się też turlać, co przyspiesza poruszanie się, ale jeśli trafimy na ścianę, to bohater odbija się od niej oszołomiony, co kosztuje nas nieco czasu. Za przejście bonusowego etapu dostaje się dodatkowe życie. Bieganie po mapach uprzyjemnia muzyka autorstwa Roberta Allena. Pełen energii soundtrack świetnie podkreśla szybkość zabawy. Plansze wizualnie są bardzo urozmaicone i pełne kolorów. Oprawa audiowizualna mogła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku robić wrażenie, a i dzisiaj nie straciła swojego uroku. Za część graficzną Jazz Jackrabbit odpowiadał Nick Stadler.
Oryginalne wydanie gry zawiera sześć epizodów po trzy planety. Gra doczekała się dodatkowych trzech epizodów, znanych jako The Lost Episodes. Tę edycję Jazz Jackrabbit wydano ekskluzywnie na płycie C D. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku udostępniono za darmo specjalny świąteczny epizod. Rok później twórcy ponownie przygotowali dodatkowe zimowe poziomy. Zliczając te dodatki, w grze można było ograć łącznie jedenaście epizodów. Jazz Jackrabbit, przyznam szczerze, że zapamiętałem lepiej niż faktycznie było. To nadal bardzo sympatyczna platformówka, ale pewne projektowe rozwiązania się zestarzały. Dziś grę można zakupić w serwisie G O G kropka com. Znajdziecie też tam drugą część, której na pewno się przyjrzymy w przyszłości, bo mogę ją nazwać jedną z gier mojego dzieciństwa. A wy jak wspominacie Jazz Jackrabbit? Dajcie znać w komentarzu. Miło mi będzie, jak zostawicie łapkę w górę, to zawsze jest motywujące. Jak macie chwilę, to wpadnijcie też na mojego Facebooka oraz Twittera. Teraz zostawiam was z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia!